Siema, z tej strony Polish i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o nowym evencie Fortnite. Również nie zapomnij o tym, że na 100 subskrypcji organizuję konkurs na 1500 V-dolców. Również możecie mnie wspomóc za pomocą Tip and Donation. Link znajdziecie w opisie. Jak wcześniej wspomniałem, w Fortnite zawita nowy event o nazwie Fortnite X. Wczoraj o godzinie 16 w wiadomościach w grze pojawił się news. Swój rozpozna swojego. Wskakuj już jutro. To zapowiada, że właśnie już jutro wejdzie nowa współpraca Epic Games z jakąś nową marką. Fortnite naprawdę szaleje, aby każdy chciał zagrać w tą grę. To logo, które właśnie widnieje na zwiastunie, to logo właśnie marki Jordan. Myślę, że Epic Games rozpocznie współpracę właśnie z Michaelem Jordanem. Od jakiegoś czasu właśnie Michael Jordan ma swoją linię produkcyjną butów, ubrań i innych rzeczy. Jeszcze nie poznaliśmy owoców pracy Fortnite, ale najprawdopodobniej do sklepu wejdzie skin z ubiorem Michaela Jordana. Również bardzo możliwy jest powrót zestawu koszykarza. Do gry powinny jeszcze trafić nowe wyzwania, ale tajemnicą nadal pozostanie, co dostaniemy za ten event. Dzisiaj o godzinie 10 rano powinna rozpocząć się przerwa techniczna i powinna wprowadzić owy event. To nie wszystko. Firma Honor, która przez jakiś czas współpracowała z Fortnite, wprowadzi za niedługo swoje nowe telefony. Honor 20 i Honor 20 Pro. Ale co najważniejsze dla posiadaczy tego telefonu, oni otrzymają ekskluzywną skórkę. Data premiery owych telefonów jest jeszcze nieznana, ale powinna nastąpić do końca wakacji. Do tego jeszcze 7 czerwca dochodzi nowy pakiet Xboxa. Poza tym jutro powinna wyjść jeszcze nowa funkcja zwrotów, ale niestety skiny będzie można mieć w szafce tylko przez 5 minut od jego zakupu. Więcej dowiecie się w moim filmie Nielimitowane zwroty. Link do owego filmu znajdziecie w opisie. Fortnite zaczął ostatnio naprawdę szaleć. Tyle zmian, eventów i nowych ekstra pakietów w ciągu 2 miesięcy. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnij o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapce w górę. Siema!